Cześć, dzień dobry, witajcie. Niestety w ostatnim odcinku wyścigu po kasę. Tam już na górze widać rzecz, którą kupiłam za pieniądze zebrane w tym wyścigu. Te pieniądze nadal tu są, bo sobie muszę po prostu nimi spłacić kartę kredytową. Więc one tutaj nadal są aktualnie w wysokości 133 zł. Więc zacznijmy od tego, że najpierw sobie rzucimy dwoma kostkami. Zobaczymy, co wypadnie w tym naszym ostatnim niestety tygodniu i później Wam pokażę prezent, który sobie za to kupiłam. Mamy 2 i 1. O, jak pięknie. Monika bez budżetu, czyli chciałam powiedzieć właścicielka. Ona jest przewodniczącą, tak to nazwę, tej grupy. I Monika u mnie zajęła pierwsze miejsce, przepraszam, trzecie miejsce. I mamy dwójeczkę u Dorotki. No i super, fajnie się nawet zakończyło. Dzisiaj już dołożę pieniądze przy Was. Tylko będę musiała sięgnąć po portfel. Czyli co? Wypadło 1 i 2. Czyli mamy 3 zł, nic nie zaokrągam, to mamy 136 zł. Czekajcie, dołożę sobie, sięgnę po portfel. Dobrze, że mam biurko blisko, więc sobie 3 zł dokładam. Ile ja tutaj mam, moi drodzy? 133, czyli 136. To tak zrobimy, że sobie wezmę dwójkę i dołożę piątkę. Sprawdzę sobie tylko, czy mam tutaj tyle pieniędzy, ile powinnam mieć. Tutaj jest 6 zł, a tu mamy 20, 40, 60, 80, 100, 120, 130. Te pieniądze oczywiście wyciągnę, pójdą na spłatę kredytówki. Zobaczę, bo nie pamiętam, ile ja za to zapłaciłam, bo te kijki mi przeszły jakiś czas temu, się już nimi nacieszyłam. Tu skreślam 18 tydzień i tak to u mnie wygląda, bo Monika później będzie sprawdzała to u wszystkich uczestników swojej grupy, jak to wyglądało, więc Monia, u mnie zostały 2, 4, 5 pustych pól. To może sobie tutaj napiszę 5 pustych. Pustych. Raz, 2, 3, 4, 5. 5 pustych pól. Tutaj niestety miejsca nie było zajętego, tu miejsca nie było zajętego i tu nie było zajętego miejsca, więc mam miejsce 1, 2, 3. Ale gdyby patrzeć na te miejsca, no to tu byłaby czwóreczka pewnie, a piątka, szóstka, czyli ja i Ewcia z kanału Budżet od Serca. Jesteśmy na tym samym poziomie. Zaraz Wam rozpakuję mój prezencik, poczekajcie jeszcze chwilę. Musiałam sobie przygotować telefon z aplikacją Allegro, bo ja teraz nagrywam cały czas tym nowym, więc mój stary telefon sobie musiałam przyszykować, żeby wejść na aukcję, że ja zakupów bardzo dużo robię przez Allegro, to też w międzyczasie... O, dobra, już to mam.
Czy ty mi się otworzysz? Bo ostatnio ten telefon stary żyje swoim własnym życiem, niestety. No i między innymi też z tego powodu go wymieniłam. No jeszcze raz muszę odnaleźć. O, dobra, mam. Zobaczcie. Oj, obróciło mi się, sorki. Kupiłam sobie kije trekkingowe składane w górę. Nie tylko w sumie w górę można ich używać, ale w głównej mierze je tam będę zabierała. Kwota po zniżce 118 zł 42 grosze. Mają bardzo fajne, wysokie opinie. Ja Wam też je pokażę na tej aukcji, tylko czy mi się ona otworzy. Powinna mi się otworzyć, więc pokażę Wam na zdjęcia i pokażę Wam na żywo. Tutaj są też takie końcówki, tak one są fajnie składane. Jak widzicie, dużo miejsca nie zajmują. Idealnie się sprawdzą do plecaka. Można je rozłożyć, bo one są teleskopowe i pasują nawet dla osób o wzroście 194 cm, więc super. Mają różne te końcówki, w zależności od tego, jakie są warunki, czym wygodniej będzie chodzić. No i tutaj jest też taka złączka, no i jest do tego pokrowiec. I powiem Wam, że ja już sobie to na razie tylko w domu, ale testowałam sobie. I to jest właśnie to. Już Wam to zademonstruję. Pokrowiec jest rewelacyjny. I tu mamy właśnie te kijki. Ja, widzicie, jeszcze końcówek nawet nie założyłam. Tu są te końcówki. Tutaj mamy jeszcze reklamę od nich. Ja sobie na razie tylko tak w domu ćwiczyłam zakładanie tego. No i składa się to z tych trzech elementów, wszystko złączone właśnie tymi linkami, żeby to nie uciekło. I powiem Wam, że uważam, że jakość wykonania jest bardzo fajna tych kijków, świetnie się to rozkłada. Na różną wysokość można. Czuć, że to one są solidne, bo to są aluminiowe te tutaj rurki. No i powiem Wam, że na pewno jak pójdę w górę, to przetestuję i sprawdzę, czy nie będę obciążała swoich kolan. No i to jest mój prezent, moja niespodzianka za udział w wyścigu po kasę. Ja też jestem wdzięczna dziewczynom, że mnie wzięły pod uwagę, że mogłam wziąć udział w takiej wspólnej zabawie między kanałami, bo taka jest prawda. Liczę na to, że dziewczyny wymyślą też coś kolejnego, fajnego, w czym będzie można się wspólnie z nimi pobawić. Liczę na to oczywiście z całego serca. Więc jeszcze raz dziękuję i Wam też dziękuję, widzowie, za to, że mnie oglądaliście, wspieraliście i oczywiście Wy, dziewczyny, nie tylko z tej naszej grupy, ale też z innych kanałów, że przychodzicie, oglądacie, zawsze zostawiacie reakcje w postaci kciuka do góry, co też, jak wiecie, jest dla nas wszystkich motywujące.
Prezent sobie kupiłam, spłacę sobie zaraz kartę kredytową, więc bank się też ucieszy. <laughs> Mówię tutaj, oczywiście się śmieję, bo ja nie płacę praktycznie odsetek na kredytówce, spłacam ją sobie regularnie. Takim jestem klientem, że ja nie lubię mieć zadłużenia, więc płacę kredytówką, żeby robić obroty, ale później spłacam niezwłocznie albo jak najszybciej się da, żeby uniknąć odsetek. Dziękuję Wam za oglądanie, życzę Wam spokojnego dnia, wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie. No i do usłyszenia, do zobaczenia, moi drodzy. Pa, pa!